Witam w kolejnym filmie. Jest to drugi film z serii zakupy na Temu. W tym akurat przypadku produkt, który warto dla siebie wybrać, warto zakupić. Jest to mini odkurzacz, który przychodzi do nas w takim opakowaniu. W opakowaniu mamy sam odkurzacz, filtr, który jest już zamontowany, obudowę filtra, czyli korpus odkurzacza, przedłużkę, jedną końcówkę ze szczotką oraz drugą końcówkę ze szczotką, kabel do ładowania U S B typu C, zabezpieczenie włącznika, instrukcja obsługi. Natomiast instrukcja obsługi nie jest w języku polskim, nie jest zawarty tutaj nigdzie język polski, także najbardziej znany język zawarty w tej instrukcji to jednak angielski. Oznaczenie na samym odkurzaczu mamy tutaj. Mam nadzieję, że było widoczne. Tak jak wspomniałem na początku, ten akurat odkurzacz warto kupić. Zakupiliśmy go za własne pieniądze, więc jest to typowo neutralna opinia. Nikt nam za to nie zapłacił, a nic za to nie dostaliśmy. Odkurzacz ten przede wszystkim, dlaczego warto go kupić? Przede wszystkim odkurzacz ten zasilany jest ogniwem litowo-jonowym. Mamy to również napisane bodajże na etykiecie. Nie, na etykiecie akurat tego nie ma. Natomiast mamy napięcie trzy przecinek siedem wolta, czyli wiadomo, że skoro mamy trzy przecinek siedem wolta, no to mamy ogniwo litowo-jonowe. Najpewniej osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, aczkolwiek tego nie sprawdzałem. Jaką kolejną mamy tutaj ciekawą, yy, ciekawą informację na etykiecie? Że obsługiwany prąd to od sześciu do dziesięciu amper oraz moc dwadzieścia pięć watów.
Czyli ogólnie podsumowując, najprawdopodobniej mamy tutaj ogniwo litowo-jonowe, czyli akumulatorek litowo-jonowy. Mamy ładowanie U S B typu C. Port ładowania znajduje się z tyłu z kontrolką pod spodem. U S B typu C to kolejny plus tego odkurzacza, dlatego że będziemy mogli bez problemu ładować go wszystkimi obecnie dostępnymi ładowarkami. Również w cenie mamy kabel krótki na U S B C. Odkurzacz przede wszystkim działa, w miarę sprawnie wciąga zanieczyszczenia, natomiast no też nie oszukujmy się, nie odkurzymy nim pokoju dziesięć na dziesięć metrów z wykładziną i używając tej szczotki. Raczej na pewno pomieszczenia, gdzie mamy panele, na pewno pomieszczenia, gdzie mamy jakieś podłogi drewniane, nie są to jakieś mocno włochate wykładziny, mocno włochate dywany. Wtedy takie pomieszczenia bez problemu ogarniemy za pomocą tej szczotki, czy też wszelkiego rodzaju narożniki, rogi, załamania i tak dalej. Przy listwach wykończeniowych ogarniemy sobie tą szczotką bez problemu, to wciąga zanieczyszczenia, nie roznosi ich, tak jak w przypadku zamiatania zwykłą szczotką. Czas działania tego odkurzacza po pełnym naładowaniu. Pełne naładowanie trwa około półtorej, dwie godziny. Czas działania tego odkurzacza po pełnym naładowaniu to jest około piętnaście minut max na pełnej mocy. Co jakiś czas trzeba robić przerwy, bo i tak trzeba <laughs> czyścić pojemnik na kurz, gdyż jest on nie za duży. W tym momencie odkurzacz używany był kilkukrotnie. Filtr wygląda w taki sposób, jest już troszkę zanieczyszczony, natomiast odkurzacz nadal zachował swoje właściwości. Zobaczymy, jak będzie to dalej. Po jakimś czasie, może kiedy będzie zauważalny spadek efektywności wciągania zanieczyszczeń przez ten odkurzacz, może nagramy drugi materiał i zobaczymy, jak to wyszło czasowo, ile czasu ten odkurzacz można było używać bez czyszczenia tego filtra. Odkurzacz jest szczelny, to znaczy zanieczyszczenia nie wydostają się tutaj z tej strony nigdzie. Odkurzacz ma też zapadkę przy wyjściu końcówki. Dzięki temu, kiedy go obrócimy do góry nogami, nie będą nam się wysypywały zanieczyszczenia ze środka. Odkurzacz nie ma żadnych dodatkowych funkcji, to znaczy nie mamy tutaj żadnego dodatkowego wejścia, żeby móc go używać na przykład jako dmuchawę czy pompkę. Ogólnie, tak jak wspomniałem na początku, odkurzacz, jeżeli ktoś wie, do czego jest przeznaczony, czyli jakieś małe obiekty, jakieś drewniane podłogi, jakieś wykończenia, jakieś panele, jakieś wykładziny P C V i tak dalej, i tak dalej. Bez problemu można go używać, na pewno nie ogarniemy nim dużego dywanu czy jakiejś włochatej wykładziny. Bardzo dobrze sprawuje się do wyczyszczenia klawiatur, laptopów, wszelkiego rodzaju tego typu urządzeń, na pewno dekodery, jakieś telewizory, z tyłu przy ścianie, górne krawędzie, gdzie zbiera się kurz, bez problemu i wygodnie tym odkurzaczem ogarniemy, ponieważ jest on lekki, poręczny. Nawet dziecko sobie z nim poradzi bez żadnego kłopotu, jeżeli powiemy, żeby posprzątało pokój. Tak, biurka, stoły, gdzie również nie będziemy mieli problemu z tym, że ścierając szmatką rozpędzamy kurz, tutaj sobie zakładając na przykład tą szczotkę, czy nawet zakładając szmatkę na tą szczotkę, bez problemu ten kurz wszystki zbierzemy, nie rozrzucimy go po całym pomieszczeniu. Także całkiem fajna sprawa, całkiem wygodne i kosztuje to bodajże kilkanaście czy tam kilkadziesiąt złotych. Wiadomo, są różne promocje, różne przeceny, dlatego też nie podaję dokładnej ceny, jaką myśmy zapłacili, ponieważ może się to znacznie różnić. Ale na pewno ten akurat odkurzacz polecam. Był już bodajże z dziesięć razy ładowany, z dziesięć razy rozładowany i jak do tej pory zachował swoje właściwości. <laughs> Czyli nie ma tak, że teraz nagle zaczął chodzić dwie minuty i pada. Cały czas tak jak od nowości chodził, na ten moment jeszcze cały czas tak chodzi. Zobaczymy, jak będzie dalej. W tym materiale byłoby to tyle. Jeżeli poszukujecie takiego sprzętu, to ten na pewno wart jest rozważenia. Dzięki.